Dobra, zaczynamy trening. Pierwsze co robię, to jest rozgrzewka w formie cardio. Około 3 minut na orbitraku. Potem mobilka na wałku, do bólu i rozgrzewka aktywna. Rozgrzewka była zrobiona. Teraz mamy kilka ćwiczeń aktywacyjnych. Próbujemy dogrzać rotatory, barki i jazda. Wykonujemy tyle powtórzeń, żeby ładnie się dogrzać. Nie ma ustalonej liczby. Zachowujemy zapas, mamy poszerz mięsień, że presuje. I za chwilkę będą przysiady. Dużo osób pyta mnie o sprzęt, jaki używam do przysiadów. Używam nakolejników firmy SBB, rozmiar L, czyli w teorii bardzo za dużo na mnie, ale zobaczcie, jak wygląda ich zakładanie. Jak widać, są bardzo luźne, nie ma problemu z zakładaniem. Normalnie robię to w wersji siedzącej, ale wyjątkowo nie ma miejsca. Kolejne pytanie o buty. Jakie używać do siadów? To jest bardzo proste. Zakładamy te buty, w których mamy najlepszą dźwignię i jesteśmy najsilniejsi. Chyba że mamy jakiś inny size.
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man.
Nie robiłem przysiadów ponad tydzień. Do tego niska kaloria. Ale jeżymy.
See a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking
Potem założymy sobie pas. Ale to jeszcze sporo czasu przed mną. I mam 130 kg. Jak to mówią, to są polskie kilogramy. Tak. Ale tak lekko, potem jakieś fronty może. Mówię lekko, potem fronty może jakieś. Ogólnie dzisiaj biorę priorytet na dół, wczoraj była góra, ale to i tak jest w formie RWW. Total System Training. I jedziemy. 130 z pauzami. Dobra, dokładamy znowu dychy. Łok przeważnie pod sztangę na dole. Łokieć pod sztangę. Dostaję. Tak, nadgarstek. Dobra, mamy 150 kg.
Dołożymy dwie dychy i zobaczymy, jak to by szło. Ostatnia seria siadów z tyłu. No to ja mówię, nie robiłem ponad tydzień albo dwa. Na głównych liftach robimy bardzo małą objętość. Jedna, maksymalnie dwie serie docelowe, a potem pompa na izolacjach. Siadamy high barem w tempie. Dwa. Pamiętajcie, że na redukcji siła musi spaść, niestety. A im dłuższa redukcja, tym więcej siły spadnie. Ok, teraz zaczynamy fronty. Tym razem będzie bez mówienia. Oglądajcie. Niestety mamy teraz delikatne problemy techniczne, ale damy radę. Ogólnie w tej serii będę podchodził do 145 kg i w nagrodę będę mógł zjeść 1, 2 lub 3 batony. Wszystko kwestia ile zrobię powtórzeń. Oglądajcie uważnie. A tu taki mały bonus. Jeżeli masz problem z mobilnością, w łatwy sposób możemy użyć pasków do martwego ciągu i złapać sobie sztangę front rackiem, gdzie pozycja staje się bardziej komfortowa i stabilna. Polecam.
Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
I mamy teraz pierwsza seria główna, 50 kg. Sprawdzamy.
I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant.
Ok, teraz podciąganie 35 kg.
Ready. I got it real steady. I ain't no scene no petty. About to get real messy. I'll put you in a frenzy, 'cause you like Daddy.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna
I mamy teraz jedną z moich ulubionych ćwiczeń na całe ciało, czyli wstawanie tureckie. Tutaj pokazuję, jak wykonać je poprawnie, jak ustawisz rękę, jaki kąt odwodzenia. Do tego jest kilka wprawek. Ćwiczenie jest naprawdę super. Jeżeli chcemy poruszyć całe ciało, to nie ma lepszego ćwiczenia. Na pewno to jest top 5 ćwiczeń, które jeżeli miałbym tylko wykonywać, to bym robił. Niedługo nagram tutorial, jak je wykonasz poprawnie, jakie są tipy.
Get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous, can't wait.
To apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop up.
I dobra, jedziemy z kolejnym ćwiczeniem, tym razem butterfly. Potem zrobimy sobie obły i delikatnie łapy.
Yeah, I'ma do what I want to. Something I can't undo.
To ćwiczenie jest nietypowe. Zakres ruchu jest bardzo krótki. Pilnujemy ustawienia ramion. Przedramię jest pionowo w stosunku do ziemi. Łokieć mamy pod dłonią. Kolejnym ćwiczeniem jest bok barków. Rozróżniamy w tej chwili 7 regionów, więc warto wykorzystać ćwiczenia na każdy z nich. To da nam lepsze efekty.
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me?
Na pośladki i ramiona. Ciekawostek, wiesz, dlaczego robimy to ćwiczenie stojąc? Jeśli tak, napisz to w komentarzu.
We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can
Teraz mamy biceps w pewnym zakresie ruchu, a potem specjalny wykresy dla chłopaków z Gladiatora.
I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, hearts full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays.